Teatr Druga Strefa to teatr ważny. To teatr, który nigdy się nie podda. Ale dlaczego ważny? Dlaczego o tym mówię? Dlatego, bo chcę Państwa zaprosić na spektakl pod tytułem Noc Helvera. Spektakl grany jest już od wielu, wielu lat i nikt, kto obejrzał ten spektakl, nie wyszedł po nim obojętny. Ten spektakl uderza w najbardziej skryte struny w duszy człowieka. Ten spektakl jest o czymś. W spektaklu bierze udział Halina Chrobak, zjawiskowa jak zwykle, reżyseruje Sylwester Biraga. Zapraszam Państwa 11-12 listopada do Teatru Druga Strefa. A dlaczego teatr się nie podda? To już musicie sami sprawdzić. Na Facebooku, na Instagramie, a najlepiej w teatrze. Zapraszam wszystkich serdecznie. Pozdrawiam.